Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Wydało się. Dzisiaj gościmy Aldonę Reich, autorkę kryminałów Bebok, Strzyga oraz powieści obyczajowych Tylko dobrzy ludzie zostali i Życie 2.0. Witam Cię, Aldonko.
Dzień dobry.
Przyjechałaś do nas dzisiaj specjalnie z Zielonej Góry. Jesteśmy Ci bardzo wdzięczni. Bebok, Strzyga, zrobiło się dość demonicznie i ludowo, także w kontekście miejsca akcji Twoich książek, które w głównej mierze toczą się na prowincji. Skąd pomysł na taki klimat?
Pomysł na umiejscowienie bierze się stąd, że ja jestem w ogóle zwolennikiem takich powieści bardziej kameralnych. Jeżeli sama lubię takie coś czytać i wydaje mi się, że dobrze mi się takie coś pisze, kiedy jest mało postaci, kiedy nie wprowadza się zamętu, nie trzeba pilnować, cofać się kilka stron, żeby doczytać, uzupełnić. A społeczności małych miasteczek, małych wsi, to jest taka w zasadzie, to jest społeczeństwo w soczewce. Tam są i ci dobrzy, i ci źli, i ci tacy, powiedziałabym, neutralni, więc daje to szansę przedstawienia różnych typów charakterów na niedużej grupie.
Bebok u nas na Górnym Śląsku jest dość popularną fikcyjną postacią. Dlatego też nie ukrywam, że jak przysłałaś nam swoją propozycję wydawniczą, to od razu wpadła nam w oko. Co do tej popularności Beboka, to widać ją również po koszulce naszego operatora, który może nam się później ujawni i pokaże. Z założenia Bebok miał pełnić rolę, miał wpływać na niesforne dzieci.
Tak, dyscyplinować się.
Dyscyplinować niesforne dzieci, tak. Powiedz mi, czy pamiętasz, czego bały się dzieci w czasach, kiedy ty byłaś małą dziewczynką?
No, u mnie to królowała <laughs> czarna wołga. W ogóle ja nie wiem, czy jest w tym chociaż odrobina prawdy, może jest więcej niż odrobina.
Mhm.
W każdym razie, jeżeli na osiedlu pokazywała się czarna wołga, to dzieci od razu wiedziały, gdzie mieszkają i że natychmiast muszą się zameldować w tym miejscu, w którym są, w którym normalnie przebywają.
To nawet nie była jakaś taka, to nie miało dyscyplinować, ale to wzbudzało wielki strach i opowieści, które snują dzieci, są zawsze tak ubarwione i tak podkręcone i podkoloryzowane, że już potem nawet chyba nie jestem w stanie przytoczyć to, jakie bzdury de facto się plotło, ale rzeczywiście Czarna Wołga była takim czymś złym. To było takie uosobienie czegoś złego, dużego zagrożenia, czegoś niepewnego. No, tak chyba funkcjonujemy, że zawsze boimy się tego, czego nie znamy. A z tą Czarną Wołgą to wiadomo było, że jest samochód, ale co dalej nikt na szczęście nigdy już nie miał okazji przytaczać, co się działo po zjawieniu się tej Czarnej Wołgi.
No, bo moje pokolenie na przykład jest straumatyzowane przez Bukę z Muminków. No i tak dzisiaj się też jeszcze zastanawiałam, co we mnie wzbudzało jakiś lęk. To był taki serial bodaj Przyjaciele Wesołego Diabła. I tam był taki kudłaty stwór, Piszczałka chyba się nazywał.
Tak, przyjaciel wesołego diabła, tak, tak. Tak.
On chodził z takim upiornym, powyginanym widelcem i po prostu jak sobie to przypomniałam, to ciary.
Ale to chyba jest, ta postać jest chyba najbliższa wyobrażeniu Beboka.
<laughs> Beboka, dokładnie, tak sobie właśnie to...
<laughs> Taki futrzasty, dziwny, taki o jakichś takich dziwnych kształtach.
Tak, zgadza się. Jeszcze jak już jesteśmy przy tym Beboku, to dokładnie rok temu, w marcu, podczas poznańskich targów książki odbyła się premiera. Powiedz mi, jak wspominasz tamto wydarzenie?
Najlepsze słowo to irracjonalnie, bo to było dla mnie tak niesamowite wydarzenie i tak ogromne przeżycie, że ja dopiero po jakimś czasie zaczęłam sobie przypominać pewne fragmenty z tego, co się tam działo.
Mhm.
No niewątpliwie dla każdego autora, który debiutuje i debiutuje w taki sposób, że jego pierwsza powieść wydana przez profesjonalne wydawnictwo jest prezentowana jako premiera na profesjonalnych targach, wśród innych tytułów, wśród stanowisk innych wydawców. To jest przede wszystkim bardzo prestiżowe, bardzo emocjonalne i miałam też mnóstwo szczęścia, bo po tych targach w Poznaniu właściwie wszystkie tego rodzaju imprezy się skończyły ze względu na pandemię, także jeszcze do tych wszystkich emocji, do tych wszystkich uczuć dokładam ogromną wdzięczność i takie poczucie jakiegoś naprawdę takiego prawdziwego łutu szczęścia. Tak.
Tak, bo to było na kilka dni raptem przed tym pierwszym lockdownem.
Tak, tak, już od następnego tygodnia wszystko już zamarło, tak.
Mhm. Tak, już byliśmy zamknięci. <laughs> Tak, zgadza się. Tutaj jeszcze została pamiątka po tych targach, takimi beboczkami obdarowywaliśmy czytelników, którzy sięgali po...
O. <laughs> Tak, to jest rękodzieło artystyczne, tak.
Tak, przepiękna.
Każdy taki beboczek był zrobiony własnoręcznie.
Przepiękna rzecz.
Nie przeze mnie. <laughs>
<laughs> Aldonko, między Bebokiem a Strzygą, dzięki której się tutaj dzisiaj spotykamy, Na rynku wydawniczym pojawiła się twoja powieść obyczajowa Życie 2.0, która opowiada o dojrzałej kobiecie, która przemierza całą Polskę w asyście młodego mężczyzny, który pełni rolę jej kierowcy. Ona z pewnych względów sama nie mogła tego samochodu prowadzić, ale to nie będę zdradzać tutaj smaczków z książki, żeby nie spoilerować. Powiedz mi, czy los bohaterów Życia 2.0 jest ci jakoś szczególnie bliski, czy to jest opowieść na faktach?
To jest taki, można powiedzieć, fabularny patchwork, bo zawsze gdzieś w jakichś sytuacjach, przy okazji jakichś spotkań, rozmów, nawet obecności w komunikacji miejskiej, słyszymy fragmenty czegoś, ktoś o czymś, o kimś opowiada. I ta historia głównej bohaterki to jest taki zlepek, wydaje mi się, że zlepek różnych osób, ich przeżyć, emocji. Tutaj moim takim właściwie głównym zabiegiem to było nie wskazanie jakiejś konkretnej jednej historii, tylko tego, że ludzie borykają się z różnymi traumami z przeszłości, w różny sposób sobie z nimi radzą, w różny sposób reagują. I ta bohaterka też miała zadanie pokazania, że ktoś, kto z pozoru wydaje się odpychający, niechętny, wrogi, no nosi w sobie jakąś bolesną tajemnicę. I myślę, że tutaj przez większość powieści udało mi się tą tajemnicę zachować, że czytelnik nie domyśla się, co spotkało Karolinę. Ale też druga rzecz, bo tu wspomniałaś na początku, że to jest historia dojrzałej kobiety. Wydaje mi się, że w ogóle jest bardzo mało propozycji dla tak zwanego dojrzałego czytelnika. I ta Karolina jest tutaj od razu opisana jako 40-parolatka, bo mam wrażenie, że czytelnicy mniej więcej w tym wieku, no akurat tego rodzaju powieści czytają kobiety, ale nie ukrywam, że też poznali je mężczyźni, nie odnajdują w aktualnie wydawanych pozycjach tego swojego czegoś, tego swojego czasu, tych swoich przeżyć, tych swoich doświadczeń.
Zgadzam się.
Teraz jest moda, generalnie w większości chyba jest moda na te young adult, new adult, to jest zupełnie inna ranga, to są te przeżycia, to powiedzmy ludzie w wieku 40 czy niespełna 50 lat już mają daleko za sobą.
Tak.
Są bogatsi o wiele nowych doświadczeń i na pewne rzeczy patrzą w zupełnie inne perspektywy, więc cieszę się tym, że odbierałam takie sygnały, że to jest mocno ta Karolina, jej przeżycia i przeżycia innych bohaterów są mocno osadzone, może tak, nie tyle osadzone, ile są bliskie doświadczeniom osób w tym wieku. Że to nie jest ani na wyrost, ani zbyt mało.
Czyli każdy znajdzie cząstkę siebie w tej powieści.
Tak, no i tak, żeby też była równowaga w przyrodzie, jak to mówią, jest jedna postać, która jest dwudziestoparolatkiem i jest bliższa temu takiemu młodszemu czytelnikowi.
<laughs>
A tutaj <laughs> zdradzę, że ogromną inspiracją dla budowania tej postaci był mój syn, który aktualnie ma 23 lata, więc część jego tekstów, zachowań, reakcji to jest dosłownie kalka.
Wiedział, że jest inspiracją?
Tak. <laughs>
Zweryfikował później? <laughs> Sprawdził, jak mama go odbiera?
To znaczy on mi ufa, bo on też jest bardzo często postacią takiego mojego profilu na Facebooku, Moje narracje. I tam jak jest mowa o juniorze, to jest właśnie mój syn, a ten syn to ma na imię Michał, a postać w powieści ma na imię Błażej. Także jest w jakimś zakresie jest między nimi znak równości.
Jak już jesteśmy przy literaturze obyczajowej, to chciałabym, żebyś opowiedziała o książce Tylko dobrzy ludzie zostali, którą wydałaś, jak to się mówi, własnym sumptem, a którą my, pamiętam ten dzień, to była premiera Życia 2.0, piękne spotkanie autorskie w Zielonej Górze. Podczas tego spotkania obiecaliśmy Ci, że wydamy ją ponownie. I jako że to jest debiut literacki Twój, to chciałabym, żebyś też opowiedziała o swoich początkach związanych z pisaniem.
No początki są teraz, mi się wydaje, dużo łatwiejsze niż były 10 czy 15 lat temu. Sprzyja temu między innymi internet. Ja w tym internecie przy pomocy przyjaciół założyłam bloga pod tytułem właśnie Moje narracje i tam dość nieśmiało zaczęłam publikować swoje opowiadania, czyli zaczęłam od takiej typowo krótkiej formy. Jedne były gorsze, jedne były lepsze, jedne mi się po przeczytaniu po paru latach wciąż podobają, inne powinnam wykasować, ale nie robię tego, bo uważam, że ten cały dorobek pokazuje też mój rozwój, tak? Moje jakieś tam doskonalenie warsztatu. W ślad za tym blogiem pojawił się profil o tym samym tytule właśnie na Facebooku, bo stwierdziłam, że ludzie są bardziej, może tak, czas bardziej wiąże z mediami społecznościowymi niż wchodzeniem już w blogosferę.
Konkretnie na...
To już te blogi już zaczynają powoli odchodzić w zapomnienie i blogi są przywoływane właśnie na mediach społecznościowych.
Tak. Mhm.
No i to był drugi krok. I trzecim krokiem to właśnie jak parę osób mi z tak zwanego mojego najbliższego otoczenia, czy osoby komentujące na blogu, czy osoby komentujące na profilu na Facebooku, no gdzieś tam skądś płynęła jakaś zachęta i żeby zająć się jakąś większą formą. I podjęłam to, ale to było na tej zasadzie, że to w którymś momencie był po prostu impuls, że ja muszę zacząć usiąść i to napisać. I pisałam, pisałam, dzielnie pisałam, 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 powieść była prawie skończona i w tym momencie spalił się dysk.
Prawie się spalił.
O.
Nie wiem, jak to nazwać, bo to informatyk się może na ten temat wypowiedzieć i rzeczywiście laptop został oddany do jakiegoś profesjonalisty, który z trudem ten plik odzyskał.
<laughs>
I to była moja taka takie pierwsze wahnięcie, czy to nie jest znak z góry, że ja nie powinnam z tym nic robić, że jeżeli to już miało gdzieś tam zniknąć, to niepotrzebnie to ratowałam, no szereg wątpliwości.
Znak.
Ale też wokół mnie tam się znalazły życzliwe osoby, wyprowadziły mnie z tego stanu zwątpienia. Miałam przyjemność pracować z graficzką, miałam przyjemność pracować z dziewczyną, która no powiedzmy zajmuje się sferą internetową od wewnątrz. Podpowiedziały mi wiele rzeczy, pomogły. Książka została w bardzo rzemieślniczy sposób złamana, poskładana. Ta zaprzyjaźniona graficzka opracowała okładkę. Podpowiedziały mi też parę takich metod, jak uzyskać środki na to, żeby tą książkę wydać, bo startowałam praktycznie z niczym. No, budżet był zerowy. Założyłam stronę internetową, pod tą stronę został założony sklep i tak to jakoś poszło. Książka została wydana w 100 egzemplarzach, <laughs> także można powiedzieć ekskluzyw, edycja limitowana i teraz jak ja ją czytałam po jakimś czasie, to ja widzę, ile tam było niedoskonałości, błędów, takich literówek, po prostu przeoczona korekta, bo nie ma nic gorszego niż sprawdzanie swojego tekstu. I ja cyklicznie przy jakiejś wolnej chwili, czy przy jakimś takim natchnieniu starałam się tą książkę troszeczkę podrasowić. I myślę, że w tym momencie ona jest poprawiona i jakoś tak przeedytowana na tyle, na ile mogłam, żeby zupełnie nie zmieniać tego swojego pierwszego stylu, bo to jednak jeżeli to jest debiut, to nie można tego debiutu porównywać z trzecim, czwartym czy dziesiątym tytułem. To jest naturalne. Ale myślę, że i ten mój styl tam jest, i to takie moje postrzeganie świata i te nie wiem, problemy, którymi chcę się zajmować, więc mam nadzieję, że jeżeli wydanie dojdzie do skutku, to czytelnicy znajdą tam coś ciekawego.
Deklaracja padła. <laughs> Chciałabym teraz troszeczkę o Strzydze porozmawiać, która jest tutaj naszą dzisiejszą główną bohaterką, ponieważ jesteśmy świeżo po premierze. Powiedz mi, może nawet nie mi, bo ja to wiem, tylko naszym widzom, o czym jest książka i co ją łączy z Bebokiem.
Tutaj taki miałam plan, żeby troszeczkę się przeciwstawić wszechobecnym demonom celtyckim, nordyckim, tej całej sferze fantasy, która nas zalała i bardzo dobrze, bo wiadomo, że przenikanie się wszelkiego rodzaju kultur to jest najbardziej pożądana rzecz. Ale my gdzieś po drodze zapominamy o naszym dorobku, o naszej kulturze, o tej naszej mitologii słowiańskiej. I któregoś razu po prostu stwierdziłam, że fajnie byłoby podejść do tematu w taki sposób, że pokazać demona nie jako demona
Wyimaginowanego.
Tak, tej postaci, powiedzmy, z tego świata fantastycznego, tylko jako stan umysłu. Współczesny demon to jest stan umysłu, to jest jakiś typ charakterologiczny. I moje pierwsze, że tak powiem, zainteresowanie było bebokiem, dlatego że bebok jest najbardziej przewrotny. Bebok w tych ilustracjach, opowiadaniach, on jest pocieszny, on jest śmieszny, on jest taki, można powiedzieć, trochę nieszkodliwy, bo to jest zawsze jak tak mówili, że nikt nie wie, co się dzieje, jak mama policzy do trzech, nie? Bo zawsze mówi tak, zobaczysz, że policzę do trzech i, ale nikt do tych trzech nie doczekał. I też nigdy nie było wiadomo, co ten bebok tak naprawdę zrobił. Zawsze się straszyło bebokiem, ale nie był groźny. A ten, którego sprowadziłam do współczesnego świata, już nie jest taki ani pocieszny, ani wesoły, ani taki sympatyczny. I jak już powstał bebok, to pomyślałam, że no, poczułam jakiś niedosyt. I pomyślałam sobie, że można by było też pomyśleć o kolejnym demonie, ale żeby zaspokoić potrzeby równowagi, tak, że tu jest typ męski, to żeby był typ żeński, no to szukałam wśród tych demonów uosabiających kobiety i mój wybór padł na strzygę. Historia, która jest opisana, dokładnie sprzyja tej legendzie o strzygach, czyli coś, co się wydarzyło w tak zwanym poprzednim życiu, musi być odkupione albo musi być w jakiś sposób wyrównane w życiu następnym. I rzeczywiście postać, która się pokazuje w Strzydze, to jest kobieta, która zaznała wiele, wiele zła, wiele krzywd i powiedzmy przystępuje do wyrównywania rachunków. Mam takie sygnały, że nieźle zamotałam, <laughs> że dużo wątków się tam pojawia, ale te wątki, każdy z tych poruszonych wątków czemuś służy.
To bardzo dobrze w kryminałach. <laughs>
Nie ma tam zbyt wielu też postaci, bo też mi na tym zależało, żeby nie budować jakiejś niesamowitej liczby bohaterów. I ciekawostką jest właśnie to, że i w Beboku, i w Strzydze występują trzy główne postacie, te same. Czyli jest dziennikarz Tomasz Radwan, jest policjant zwany Duńczykiem i jest Lena Grabska. Tutaj już troszeczkę wchodzę poza intrygą kryminalną, też troszeczkę tam poruszam jeszcze takie te sfery życia osobistego moich bohaterów.
Czyli wątek obyczajowy też się rozwinął.
Tak, to chyba ja od tego nie ucieknę. Nie umiem napisać czystego kryminału bez wchodzenia tam w jakieś sfery obyczajowe. No i myślę już nad kolejnym tytułem, ale to jest na razie, że tak powiem, jak to powiedziała swego czasu Katarzyna Bonda, pomysł musi dojrzeć, więc ja na razie nad tym pomysłem myślę, nie poganiam się, bo chyba nie ma nic gorszego niż poganianie się akurat w tego rodzaju pracy.
No ale już tam się jakiś pomysł krystalizuje, także tak, już tam coś, już coś tam dochodzi do głosu, bo ja też się śmieję, że czasami jest tak, że bohaterowie sami decydują, kiedy się pokażą i co będą robić, a pisarz musi tylko spełnić ich życzenia.
Jakiś demon już się tam rodzi, tak? <laughs> Mhm. Pewnie czytelnicy będą się zastanawiali, czy można czytać książki oddzielnie, czy jednak powinno się najpierw przeczytać Beboka, żeby nie tracić jakichś wątków.
Starałam się napisać Strzygę tak, żeby nie było takiej konieczności. Jeżeli ktoś zaczął od Beboka i przeszedł do Strzygi, to po prostu będzie wiedział, z czego pewne informacje wynikają, albo co z czego w każdym razie, co z czym się wiąże. Ale jeżeli zacznie od Strzygi i wróci do Beboka, to po prostu sobie tylko w jakiś sposób wyrówna wiedzę. Ale nie miałam zamiaru pisać takiej typowej sagi, takiej kontynuacji, że jak jest serial odcinkowy. Każda powieść jest osobną historią.
Kwiecień mamy za pasem. Chciałabym, żebyś opowiedziała o prima aprilisowej anegdotce, która bardzo mnie bawi.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Bebok się ukazał w marcu. Rozszedł się przede wszystkim wśród moich znajomych, no bo tak to mniej więcej działa. I moje patronki, patroni tę powieść promowali. No i ja na 1 kwietnia sobie zapragnęłam trochę zadworować i napisałam, że marzenia się spełniają, będzie ekranizacja Beboka.
Mhm.
I myślałam, że wszyscy napiszą ha, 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 hi, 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 ale dobry żart.
Mhm. Dobry żart. <laughs>
I posypały się gratulacje. <laughs> Czyli ludzie w to uwierzyli. A dla mnie to był taki sygnał, że to nie jest aż tak niewiarygodne, że to nie jest aż tak niemożliwe.
Mhm.
Czyli stwierdziłam, że jeżeli tak to zostało przyjęte, nie jako totalna bzdura, tylko jako rzeczywista możliwość, to myślę sobie, że będę się w ten sposób programować i będę myśleć o tym, że będzie ekranizacja Beboka, <laughs> będzie ekranizacja Strzygi i pewnie będzie ekranizacja tej trzeciej części, która dopiero tam gdzieś w głowie zaczyna dojrzewać.
Jeszcze właśnie już to nie ekranizacja, ale pojawiło się coś takiego jak wakacyjny radiobook.
Tak.
Radio Zielona Góra emitowało fragmenty twojej...
Nie, dokładnie wyemitowało całą książkę, całą powieść. To było nagrane, właśnie to nie była audycja, to nie było słuchowisko, tylko oni to nazwali radiobookiem.
Mhm.
Radio Zielona Góra dokładnie przez całe wakacje od poniedziałku do piątku o godzinie 20, ze względu na dość drastyczne fragmenty książki występujące gdzieniegdzie, nagrali tego rodzaju właśnie przedsięwzięcie. Więc przede wszystkim to był dla mnie olbrzymi szok, bo nie ukrywam, że na takie coś to się czeka latami.
Zgadza się.
Żeby w ogóle wejść w media i żeby powieść była gdzieś odsłuchiwana, emitowana, to w ogóle dla mnie to było science fiction.
To była propozycja z ich strony, rozumiem, tak?
I to była propozycja z ich strony i w ogóle wystąpili z zapytaniem, czy mi by się taki pomysł podobał, więc ja się w ogóle zdziwiłam, że można o takie rzeczy pytać. Jestem niesamowicie wdzięczna rozgłośni, że na taki pomysł wpadli, że go zrealizowali, że to się przez całe lato toczyło. Ja oczywiście mam pamiątkę, całość tego radiobooka jest nagrana. To nie jest oczywiście produkt komercyjny, to jest tylko na potrzeby radia, ale no gdzieś w pamięci, gdzieś w głowie, w sercu będzie, że wydarzenie dla debiutanta tak naprawdę nieporównywalne z niczym. Także wielkie ukłony, wielkie podziękowania.
A czy jest jakiś gatunek, którego nigdy byś nie napisała? Czy raczej nie zakładasz takiej opcji? <laughs>
No mówią, że poglądy człowiek zmienia i na tym polega jego rozwój i dojrzewanie, ale obawiam się, że ze względu na moje poczucie humoru, na moją osobowość, bo to, że ja piszę mroczne książki, to wcale nie znaczy, że ja nie mam poczucia humoru. Obawiam się, że miałabym duży problem z napisaniem erotyku. Chyba z tej przyczyny, żebym się bez przerwy przy nim śmiała. Ja próbowałam czytać erotyki i ja szanuję autorów, ja szanuję czytelników, bo każdy w literaturze szuka tego, co jest mu na daną chwilę potrzebne. Więc tak jak to mówią, o gustach się nie dyskutuje i ja tutaj nie wypowiadam się ani negatywnie, ani pozytywnie. Po prostu ja wiem, że to nie jest gatunek dla mnie ani do czytania, ani do pisania. I za to bym się raczej nie wzięła. Pierwszy gatunek, po który bym sięgnęła z dużymi oporami, ale no mówię, niczego nie wykluczam, to być może romans, ale nie erotyk.
Dojrzały romans.
Dojrzały romans. Tak. <laughs>
Na koniec takie pytanie, znaczy właściwie nie pytanie, a prośba, żebyś zachęciła czytelników do tego, żeby sięgali po twoje książki.
No to jest trudne. To może powiem tak, że w pisaniu zależy mi przede wszystkim na tym, żeby oddać realizm w staranny bardzo sposób, przybliżyć to, co nas otacza, to, z czym się borykamy, z czym się spotykamy, jak rozwiązujemy nasze problemy. Nikt nie jest wolny od doświadczeń, nikt nie jest wolny od emocji. I myślę, że w moich książkach czytelnicy znajdą zarówno emocje pozytywne, jak i negatywne. Znajdą coś, co być może sami przeżyli albo przeżyły osoby z ich najbliższego otoczenia. Jeżeli jakakolwiek część moich powieści będzie radą, będzie formą wsparcia, to będzie mi niezwykle miło i będę się z tego cieszyć i Po prostu zachęcam.
Bardzo Ci dziękuję, że przebyłaś tyle kilometrów, bladym świtem ruszyłaś w trasę, żeby do nas przyjechać i właściwie za godzinkę już wracać do domu.
Dziękuję również. Tak. Tak.
Także jesteśmy Ci bardzo wdzięczni. Bardzo Ci dziękuję, Państwu również.
Ja dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Państwu, dziękuję Tobie.
Dziękujemy.